Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak mieć piłkę na dachu oraz gdzie najszybciej nauczysz się dryblować. Zapraszam! Odpowiednia kontrola nad autem oraz dobre balansowanie gazem i hamulcem to podstawa, aby utrzymać piłkę na dachu. Co jednak trzeba zrobić, aby ona znalazła się tam, gdzie chcemy? Na początku pierwsze, co robisz podczas próby trzymania piłki na dachu, jest wyłączenie kamery na piłkę. Z włączoną kamerą na piłkę jest praktycznie niemożliwe utrzymywanie jej na dachu. Cała magia polega na podcięciu piłki bokiem naszego samochodu, wspomagamy się przy tym power slide'em. Jednak należy to robić z wyczuciem, ponieważ zbyt mocne użycie spowoduje, że samochód straci swoje momentum i nie będziemy mieli kontroli nad futbolówką. W zależności od wysokości hitboxu będzie to wymagało innej siły podcięcia. Im wyższy hitbox, tym trudniej podciąć piłkę. Jednak potem łatwiej jest nam zmienić kierunek jazdy w krótszym czasie. Początkowy trening trzymania piłki na dachu zrobisz na freeplayu. Podjeżdżasz do piłki, podcinasz ją tak, aby znalazła się na twoim dachu i próbujesz dojechać nią do bramki. Kolejnym etapem, kiedy już załapiesz, o co chodzi, jest jeżdżenie z piłką dookoła boiska, jak najdłużej ci się uda. Najpierw skręcając w prawo, a potem w lewo. Jeśli grasz na platformie Steam, to polecam mapkę Dribbling Challenge V2 z workshopa. Tam będziesz mógł się sprawdzić nie tylko pod względem utrzymania piłki na dachu oraz prostych flików, a na wyższych poziomach również koordynacją i podskakiwaniem z piłką, tak aby nie tknęła ona ziemi. Jest to bardzo przydatna, lecz trudna mechanika. Pozwala ci ona w meczu ominąć jednego przeciwnika górą i ciągle mieć kontrolę nad piłką, co pozwala na przykład zrobić mocnego flika i ominąć dwóch przeciwników, co często przeradza się w bramkę lub w dobre podanie dla sojusznika z drużyny. Co jakiś czas udaje mi się zrobić Ankara Messi, czyli przedryblować wszystkich przeciwników i zdobyć bramkę. Wszystko to dzieje się na moich streamach, do których link znajdziesz w opisie. Podczas treningu utrzymywania piłki na dachu i dryblingu niezbędna jest cierpliwość i konsekwencja. Kiedy załapiesz, jak manipulować gazem, hamulcem oraz boostem i wyczujesz hitbox auta, którym grasz, będzie ci znacznie łatwiej robić to automatycznie i skupiać się nie na tym, aby piłka ci nie spadła, tylko na tym, aby obserwować pole gry i przeciwników, by w odpowiednim momencie zmienić kierunek jazdy lub zrobić flika. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Jeśli on był dla Ciebie pomocny, będę wdzięczny za łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!